Już w najbliższy weekend zapraszam na odcinek specjalny z wyprawy busem, czyli gotowanie w terenie. Jak być keto poza domem, co będzie na talerzu, to na razie tajemnica, ale zasubskrybuj kanał, zostaw łapkę w górę, a zawitam u Ciebie w sobotni wieczór z porcją humoru, gotowym przepisem i zobaczysz, jak czadowo jest być keto poszukiwaczem skarbów. Ja się nie zatrzymuję i znowu mam Silber Grosz 1848. Fajna moneta, to mnie zawsze cieszy. Jesteś na adaptacji do keto, a jajka przestają Ci wchodzić. Sadzone niesmaczne, a gotowane z majonezem nie przechodzą przez gardło. Spróbuj tego. Pomidory krojone, 3 gramy węgli na 100. Używasz pół puszki 400-gramowej, czyli 6 gramów węgli na całe danie. Na to 3-4 jaja, solisz, pieprzysz. Ja dowaliłem papryczkę i będzie szczypać pewnie dwa razy. Na małym ogniu pod przykrywką jakieś 5 minut, na górę cheddar czy inny starty ser, szczypiorek i na talerzu poezja smaku. Smacznego! Ale wiecie, jakie to jest dobre? Naprawdę polecam. Jak ktoś jeszcze nigdy tego nie jadł, to musi to nadrobić.